W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, strażniczko wiary naszych ojców, którzy uczyli nas, jak wierzyć i ufać Bogu, a także poszanowania Bożego prawa. Ty jesteś przecież Matką Bożego Prawa i w swoim ziemskim życiu byłaś przykładem Jego wiernego zachowywania i wypełniania. Prosimy, wypraszaj nam łaskę wiernego trwania w Bożym Przymierzu. Dodawaj także sił, byśmy gorliwie uczyli innych życia na drodze dekalogu. Amen. Przez wstawiennictwo Pani naszej Pulkowskiej wysłuchaj nas, Panie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.